Poczekaj, zdejmę.
Siemanko. Siemanko, jesteśmy dzisiaj na pokazie yy, teksturpaka Remka.
Dzisiaj jest specjal, o którym mówiliśmy.
Teksturpak Remka, oczywiście. Miejsce do teksturpaka.
<laughs> Taka twoja e, malutka reklama.
<laughs>
Tekstur pack się ogólnie nazywa Anime Boy, tekstur pack by Shizume Boy, czyli ja.
Tutaj mamy, mamy tutaj takie mm, rzeczy.
Centralnie się schodzi w dół.
Tutaj się schodzi w dół. Macie tutaj wszystkie, wszystkie bloki, tylko tutaj zbagowały się.
I tutaj jest i tutaj jest taki pak.
Ja wam pokażę na zwykłym świecie, jak to wygląda. I zobacz, zobaczę, czy wam się spodoba.
Łapy się trzyma. A, Fif. No bo to specjalnie serwer podmienia. Chyba.
Hehe.
A no. Specjalnie serwer podmienia.
Dobra. A tutaj mam ma moje małe więzienie. Tak. I tak. To, to nie pytajcie, co to jest. To mi jest potrzebne. Jest tutaj to tak jakby z przypadku. I te wszystkie bloki już sobie je wezmę. Tutaj to wszystko sobie wezmę. Te bloki tutaj są. I jeszcze diaks. I to. Wszystkie te bloki są otoczone takimi, takim czarnym, takimi rzeczami.
A bo, bo
Tutaj one są wszystkie takie.
tak szczerze to chcieliśmy Simona zaprosić, ale on nie chciał, bo niby Fifek go hejtuje i dlatego nie chciał dać tekstur paka.
Przestanę, ok?
Ale
Przestanę. <laughs> Ok, spoko? Spoko, Szymek?
no.
Jak to oglądasz? Spoko? Spoko? Ok jest? Jesteśmy kwito?
Ja mu jeszcze to podeślę.
Dobra, tak wyglądają bloki, tylko że one się zbagowały. One, jak widzicie, tutaj takie, takie, takie po prostu wokół niebieskie i rzeczy w ogóle takie jak mają te rudy.
Jeśli się Simon zgodzi, e, e, to be, e, e, udostępni nam tą ten tekstur pack, żeby można było pobierać. E, to wtedy yy, to wtedy będzie aktualizowana cały czas. Nie, że yy, na przykład yy, na dwieście, na przykład na pięćdziesiąt subów yy, kolejna wersja. Yy, wtedy, yy. Tylko chodzi o to, że cały czas będzie aktualizowany.
O. Chodzimy, chodzimy tutaj, tutaj, o. Jesteśmy tam, na dole jest lawa. Tutaj wszystko wygląda tak.
Dokładnie.
Tak to wszystko wygląda.
A shadery nie są mojego autorstwa, niestety.
Tak, tak, shadery nie. Tutaj miecze,
Zbrojka.
diaks, zbroja.
Tak, pewnie się teraz śmiejecie. Ha, różowa, ale to jest fade, fade zbroja.
Taka.
Jak widzicie, też tak się miecz nazywa.
Tutaj żelaz, żelazne rzeczy.
To. A w ogóle to jest mój oryginalny tekstur pack, tylko że y, y, ja tutaj niczego nie zrobiłem, tylko po prostu posklejałem tekstur packi.
Odsuń się. Takie. Tutaj drewniane i skórzane rzeczy.
A główną baz, a główną bazą jest tekstur pack Verteza. Dzięki, Vertez. <laughs>
Tutaj kraty i takie rzeczy.
Czajnowa zbroja, te kraty mają symbolizować, nie?
Zwykła. Po prostu tak wygląda.
Na shaderach tego nie widać.
Złota.
Na shaderach tego może zbytnio nie widać, ale tutaj jest taka animowa.
Odsuń się! Odsuń się!
Tutaj y, jest, tutaj jest enchant.
Złoto. Złoto. Tutaj łuk, strzały i wędka.
A w ogóle y,
Gruby, gruby mandzia iks de.
gruby mandzio. Grub mandzia.
Tutaj,
Gruby? Lol, to był gruby mandzio. Y, bez obrazy mandzia.
tutaj takie rzeczy. <laughs> Kuki! Ciasteczkowy potwór, tak.
Filip, weź sobie wyłącz y, y, Creativa, włącz sobie Survival i y, pokaż, jak wygląda ekwipunek.
Rzeczy. Aha.
Ekwip, na ekwipunku jest y, zdjęcie y, y, głównego bohatera mojego ulubionego anime Sword Art Online, do którego oglądania zapraszam. Ja wam z nim nie będę nic y, zdradzać, oglądnijcie se sami. Genialny. I to, i to tyle? Pis?
Tutaj z anime.
No.
To wszystko rzeczy. Rzeczy wszystkie z anime takiej. To takie rzeczy.
Mojego ukochanego anime. Jeszcze planowałem y, podmienić teksturki broni, żeby były. Ale to będzie taki specjalny dodatek.
<laughs> To, to jest y, mój y, i mojego kolegi serwer, który za niedługo może, może będzie już y, działał.
Y,
Za niedługo.
A dokładnie jakiego kolegi?
<laughs> Nie powiem. Nie mogę powiedzieć.
Aha.
Nie mogę powiedzieć.
No bo to jest w fazie planowania?
Mhm. Będziesz technicznym. <laughs> O lol, nie.
Ej.
To, to nie moje, sorry.
Będę budowlańcem, tak?
Tak.
Aha, okej.
Dobra. I to chyba wszystko.
Jakby ktoś się chciał y, na tym serwerze u Filipka y, pokazywać teksturpaki, to właśnie takie miejsce będzie.
Tak. Ja oczywiście idę tam dalej. Nie wiem, czy wszystko pokazaliśmy, ale chyba. Hmm. T P.
No i to tyle.
To chyba tyle.
A, jeszcze zapomnieliśmy pokazywać, y, jak y, na przykład przy enchancie, przy kowadle, przy cheście i przy piecyku wyglądają różne rzeczy. Hm.
Tak wszystko wygląda. O, tego już się nie da. <laughs> Taka jest nasza budka. Czemu tutaj jest wielki kutas?
Gdzie?
Nieważne.
A. Szczerze to sam nie wiem.
Tak.
Ja go nie budowałem. Hm. A więc to tyle z tego teksturpaka.
Zamknięte! Ej, nie, to jest zamknięte. Chamie. Dobra, to jest tyle, tyle. O, zamknięte. Tyle. Koniec prezentacji. Dupa.
Siema. Gitara siema, była łokieć kołowrotek.
Dobra, także trzymajcie się. Cześć. Tak, pa.